Kochani, najważniejsze dla nas jest to, żebyśmy właściwie zadbali o glebę. Ten moment, kiedy kończą się już powoli uprawy, kiedy wyrywamy wszystkie plony i ziemia się nam odsłania, to jest ważny moment, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, czy właściwie zarządzamy naszą glebą, tą najważniejszą podstawą, substancją, dzięki której w ogóle możliwe są nasze plony. Gleba, która jest zasobna, jest podstawą dobrego plonowania. Zasobność gleby oznacza, że ma ona naturalny potencjał do tego, żeby wyżywić nasze rośliny, żeby wyżywić mikroorganizmy, które są w glebie oraz żeby utworzyła się z niej gleba o strukturze gruzełkowej, co jest bardzo ważne, dlatego że taka gleba jest glebą przewiewną, a wiele procesów, dzięki którym tworzy się gleba, przebiega z obecnością tlenu, powietrza. Taka gleba gruzełkowa nie zakwasza się. Jest to gleba, która bardzo dobrze utrzymuje wilgoć, idealne podłoże do naszego ogródka. Jak w ogóle tworzy się gleba? Uczyliśmy się tego kiedyś w szkole. Gleba, której byśmy pragnęli na naszych ogródkach, to jest gleba próchnicza, próchnica, czyli inaczej humus. Taka gleba w dużej mierze składa się z substancji, która jest złożona ze szczątek roślin i ze szczątek zwierząt. Ze szczątek martwych roślin, ze szczątek martwych zwierząt. W próchnicy tych szczątek jest aż około 80%. Mikroorganizmy, pożyteczne mikroorganizmy właśnie przetwarzają szczątki roślin i martwych zwierząt w glebę, w próchnicę. Więc bardzo ważne jest, żeby te działania, które podejmujemy w kierunku poprawy jakości gleby, były działaniami sensownymi. Chciałam Wam pokazać pewną różnicę w glebie, bo Tutaj my uprawiamy tę działkę trzeci sezon. A działki te są tutaj od ponad 45 lat. Na naszej działce jest mało miejsca, gdzie jest gleba źródłowa, ale na przykład ona jest tu, bo mamy takie miejsca zgodnie z zasadami permakultury, które powinny zostać dzikie, takie po prostu bez żadnej ingerencji. I teraz wezmę tu trochę tej gleby. W nią jest w ogóle ciężko wbić. Ciężko jest w nią wbić łopatkę. Tutaj jest wilgotno, ponieważ gleba nie jest odsłonięta, nie jest naga. Ale jak sobie spojrzymy tutaj na sąsiadujące działki, na sąsiednie działki, to ta gleba, która jest glebą gołą, jest aż popękana. To jest gleba, ta źródłowa gleba jest glebą gliniastą. I kiedy ona wyschnie, to można z niej po prostu, kiedy ona wyschnie, to się już nic nie zrobi, praktycznie rzecz biorąc, ale zobaczcie, można z niej ulepić taką kulkę. Ta gleba gliniasta, gdy wysycha, a ona bardzo szybko wysycha, niczym imadło obejmuje korzenie naszych roślin i ciężko jest marchewce czy pietruszce, buraczkowi rosnąć w takiej glebie. Jeżeli weźmiemy sobie teraz glebę, nad którą my pracujemy, to zobaczcie, że z tej gleby nie można zrobić kulki, bo ledwo tylko kulką ruszę, ona się już rozwala. Tą mogę sobie przerzucać z rąk do rąk, z ręki do ręki. Jak to się stało, że u nas jest taka gleba? Zobaczcie, jakie tutaj są buraki. Jak to się stało, że przez 45 lat uprawy działki nie można było poprawić jakości tej gleby? Stało się tak dlatego, że wyrywając chwasty, ograniczamy ilość tych martwych szczątek roślin w glebie. Pożyteczne mikroorganizmy nie mają co przerabiać lub mają tej materii do przerobu za mało. Po drugie, kiedy po prostu tylko wyrywamy rośliny, które posadziliśmy na działce, I w ten sposób eksploatujemy glebę, nic do niej nie dodając, to tylko tę zasobność gleby obniżamy. Wtedy musimy stosować różnego rodzaju środki, na przykład środki chemiczne, żeby poprawić jakość gleby. Ale środki chemiczne ograniczają ilość pożytecznych mikroorganizmów w glebie. To jest tak jak kiedy my jesteśmy chorzy, bierzemy antybiotyki, te antybiotyki osłabiają, środki chemiczne osłabiają, czy w znaczący sposób ograniczają ilość mikrobów, które mamy w organizmie, a które są potrzebne do tego, żeby prowadzić różne procesy redukcji, przemiany. Musimy wtedy dostarczać je z zewnątrz. Ale dostarczanie z zewnątrz nawozu, dostarczanie z zewnątrz jakiejś mikrobioty do organizmu nie jest tym samym, co proces, który przebiega naturalnie. Więc kochani, nikt inny, tylko my możemy zarządzać naszą glebą. Możemy pomagać glebie zarządzać procesami, które kierują się w stronę życia. To znaczy życia w glebie, którego my nie widzimy, a które jest bardzo ważne dla zasobności gleby, a potem dla jej plonowania. I możemy dbać o glebę, mając do tego odpowiedni stosunek, rozumiejąc to, co się tam dzieje. Wiecie, że w permakulturze nie przekopujemy gleby. Nie robimy tego dlatego, że tam jest życie, które z kolei tworzy lepszą glebę. Więc jeżeli my przewracamy to życie do góry nogami, to powodujemy, że te wszystkie pożyteczne mikroorganizmy po prostu umierają. One nie mogą żyć na powierzchni gleby, one muszą w glebę wniknąć. Możemy na przykład posiać poplon i my to robimy. Tyle, że kiedy już poplon jest gotowy, to my nie przekopujemy ziemi z poplonem, tylko obcinamy poplon nożyczkami, można kosą obciąć, jakimś urządzeniem, tak żeby w glebie zostały korzenie, a na glebie materia zielona. Wtedy pożyteczne mikroorganizmy przetworzą wszystko, co dostarczyliśmy tej glebie w postaci poplonu, tworząc jej zasobność.
Kiedy zastanawiamy się, jakie mamy wnioski po uprawie, jak w tym roku przebiegało plonowanie, jak rosły nasze rośliny, to mamy takie właśnie wnioski, że na przykład była wierzchołkowa zgnilizna pomidorów, to znaczy, że było brak azotu, albo że był brak potasu, brak wapnia, przepraszam, albo że rośliny słabo rosły, brak azotu wtedy właśnie jest, że był brak tego, był brak tego, był brak tego, więc trzeba było dostarczać interwencyjnie w postaci oprysków czy w postaci podlewania, jakichś nawozów, gnojówek, te składniki. I tak oczywiście też będziemy robić, dlatego że rośliny mają odmienne wymagania w zależności od tego, co sadzimy. Natomiast lepiej jest teraz właśnie poświęcić czas na to, żeby przygotować glebę, żeby dać jej ten potencjał naturalny, tę zasobność, żeby w przyszłym roku było jak najmniej niedoborów, bo zdrowe podłoże to są zdrowe rośliny, czyli odporne na różnego rodzaju tak zwane choroby czy na ataki szkodników. Bo zwróćcie uwagę na to, że my nie wiemy, dlaczego na przykład są naloty mszyc, dlaczego zmiennik lucernowiec niszczy nasze rośliny, dlaczego pchełki, dlaczego coś, prawda? Ale może właśnie to są żyjątka, których zadaniem jest niszczyć rośliny, które są słabe. Bo jak weźmiemy sobie nawłoć czy jakąś inną roślinę pionierską, których my tak nie lubimy, w cudzysłowie, w swoim ogrodzie, to one raczej nie są atakowane przez żadne choroby. To są osobniki zdrowe. Więc matka natura, która się nigdy nie myli, na pewno nie wysyła przez pomyłkę nalotu jakichś owadów na nasze rośliny. Dwie rzeczy możemy zrobić teraz, kiedy przychodzi wczesna jesień. Pojawiają się właśnie takie miejsca. Tu akurat mamy miejsce po usunięciu ogórków. No i ziemia nie powinna być naga, nie powinna być goła. Tu mamy jeszcze jakieś resztki ściółki, ale w tych miejscach, bo cała grządka nie jest jeszcze pusta. Natomiast w tych miejscach, w których już nie ma żadnych roślin i nie będą one sadzone, to my posiejemy poplon. Natomiast w grządkach, które już są puste, a jedną taką grządkę mamy, zrobimy taką podstawę, z której stworzy się gleba. Właśnie taka gleba, jaką my tutaj mamy. Gleba, która jest zasobna, w której rośliny dobrze się czują, w której jest dużo pożytecznych mikroorganizmów.
Więc absolutnie tego nie przekopujemy, tylko zasilimy poplonem, a potem ścinając poplon, gleba z korzeni, które przez mikroorganizmy zostaną rozłożone w niej, uzyska wiele składników mineralnych, które będą potrzebne dla roślin w przyszłym roku. Co ja teraz tutaj mam? Mam tutaj wykę. Staram się jako poplon sadzić różnego rodzaju, siać różnego rodzaju rośliny. Normalnie, gdyby była taka sytuacja, że nagle musimy opróżnić wszystkie grządki, to nie sialibyśmy poplonu. Tylko od razu produkowalibyśmy z różnych składników ziemię, czyli właśnie z obornika, z odpadków kuchennych, z masy zielonej organicznej, której teraz jest dużo, z dodatkiem kompostu, ale na to poczekamy, to też będziemy robić może za miesiąc, czy sukcesywnie, jak będą grządki się opróżniać. To jest łubin zapewne. Tak, to jest łubin. No i jeszcze gorczyca. I jeszcze gorczyca. W zasadzie nie ma to tak praktycznie rzecz biorąc większego znaczenia, co siejemy teraz. Mówi się, że gorczyca to na to, łubin to na to, wyka to na to, ale to jest tylko wstęp do naszej pracy z ziemią, więc nie ma to wielkiego znaczenia. My i tak zrobimy grządkę lazaniową, grządkę permakulturową, po to, żeby na przyszły rok była właśnie taka wspaniała ziemia. Zaledwie 3 lata pracy z ziemią, choć w zasadzie wystarczy jeden sezon, wystarczy jedna jesień, żeby wyłożyć grządki obornikiem, odpadkami kuchennymi, zieloną masą organiczną, kompostem, słomą. I potem przez te miesiące jesienne i zimowe do wiosny stworzy się nam wspaniała gleba. Wystarczy jeden sezon. Więc po co powtarzać te zabiegi, które w zasadzie szkodzą glebie? Lepiej właśnie zastanówmy się nad tym procesem. Jak możemy proces, który jest rozłożony w czasie, optymalnie prowadzić, żeby uzyskać taką wspaniałą glebę, w której wszystko cudownie, cudownie plonuje. I jak sobie spojrzymy na nasze plony i porównujemy nieraz nasze plony z plonami po sąsiedzku, To aż się dziwimy. Dlaczego nie wykonywać takich prostych czynności? Dlaczego z uporem powtarzać proces, który jest procesem nieoptymalnym? Natomiast cieszymy się, że jesteście z nami, cieszymy się, że wpiszecie w komentarzach, że też zmienia się wasz sposób myślenia o glebie, że też tak nieraz robiliście już intuicyjnie. Tak, bo my nie potrzebujemy do tego żadnej specjalnej wiedzy. Po prostu jeżeli usiądziemy i pomyślimy, jak tworzy się gleba, to dojdziemy do wniosku, że musimy te siły, które tworzą dobrą glebę, wspomóc. I wtedy pojawiają się pomysły, jak to zrobić. Więc róbmy to razem. Zarządzajmy tym procesem właściwie i wtedy problemów z roślinami w czasie kolejnego lata będzie na pewno zdecydowanie mniej. Kochani, chcę Wam tutaj pokazać okaz buraczek. Dzisiaj będę nastawiać znowu buraka na... Znaczy, myślałam, że buraki, ale w zasadzie będzie to ten jeden burak chyba, z którego zrobię kiszonki. Ale wiecie, że to nie jest jedyny taki duży okaz. Dlatego, że jak sobie zajrzymy tutaj, to zobaczcie, jakie te buraki są po prostu wielkie. Jeden przez drugiego, trzeba je już zrywać. Po prostu wszystko tak tutaj pięknie rośnie. Dzięki glebie oczywiście.